Karol Mikielski InTheCage, a ze mną Marcin Wójcik na Media Day przed KSW 88 w Radomiu. Witam serdecznie i oczywiście od razu zapytam się, ci Brazylijczycy, no kręcą się wokół ciebie.
Tak, no zaczęło się od Edera rzeczywiście, ale później już poszło dobrze, także idę w tym kierunku cały czas, nie?
Miałem okazję rozmawiać z swoim przeciwnikiem, zapytałem się go, czy podpytywał, może wiesz, robił jakiś research właśnie, czy w jaki sposób udało się dla Edera de Souzy poddać cię w pojedynku na Fenie. No nie powiedział, że nie rozmawiał i że tak na dobrą sprawę wie, że jesteś twardym, silnym, mocnym zawodnikiem, ale ma na ciebie sposób i docenia to, że dostaje tak twardego rywala w kolejnym pojedynku. Czy ty też uważasz, że to jest taki rywal, który no, na początku tej twojej drogi ponownej w KSW to odpowiedni tor?
Myślę, że tak, jak najbardziej. Jest też mocny rzeczywiście, szczególnie w walce na pięści, przynajmniej tak te jego walki na to wskazują. No ma na mnie sposób, wiesz, ja mam na niego, także no zobaczymy, który sposób będzie lepszy po prostu w sobotę. No i to wszystko, no z Ederem no mógł oczywiście rozmawiać, ale no, myślę, że to mu i tak dużo nie da. Zupełnie z drugiej strony spotkaliśmy się też przed chwilą, wiesz, nastawienie ma dobre z tego co widzę, także szanuję takich zawodników, którzy też gdzieś tam nie tworzą tej sztucznej takiej, wiesz, agresji i ten, także jest wszystko jak najbardziej tak, jak powinno być.
Mhm. Marcin, wróciłeś do organizacji KSW, dużo kibiców na to czekało, bardzo wielu wspierało, abyś to ty był podpisany z organizacją KSW po raz kolejny. Jakie to jest uczucie wrócić tutaj? Bo ja wiem, że te media, to wszystko wszędzie spotykasz, prawda? Ale jednak te KSW to jest no, ten top w Europie, tak? Więc domyślam się, że bywałeś na wszystkich eventach i czułeś ten klimat, ale jak to jest wrócić ponownie na te śmieci w cudzysłowie?
Wiesz co, na pewno tu jest tego więcej i tak jak kiedyś uważam, że może nie byłem trochę gotowy na to do końca tak, to teraz jestem w 100%, także cieszę się, że tutaj jestem, cieszę się, że mogę wejść do tej okrągłej klatki już po raz szósty albo siódmy, przepraszam, ósmy nawet, po 4-3, tak, także no naprawdę, naprawdę jest, no wiesz, przyszedłem tutaj z takimi emocjami pozytywnymi naprawdę i chcę to wszystko wykorzystać i pokazać w klatce, no.
Ósmy, tak. Czy te kuluary wszystkie związane z zakontraktowaniem ciebie do KSW podzieliły jakoś twoje emocje między byłą organizację, czy raczej masz nijaki stosunek do tego, wszystko zostało wyjaśnione?
To wiesz co, no, ja nigdy nie powiem złego słowa też na moją poprzednią organizację, bo czułem się tam dobrze, byłem dobrze traktowany. Nigdy nie było problemów kompletnie ani, wiesz, z finansami, ani to kontakt był dobry.
Mhm.
Także no, skończyła się ta przygoda, rozpoczęła się kolejna i to jest wszystko chyba na ten temat. No.
Zapoczątkowałeś też galę w Pile, w byłej organizacji. Wiemy, że też organizacja FEN deklarowała się, że tam wróci. Jesteś z tego dumny, że wypromowałeś w jakimś stopniu to miasto i też dodałeś kolorytu dla swojego miasta, że tam pojawi się po raz kolejny święto w postaci gali MMA? Pewnie ludzie ci dziękowali może.
Wiesz co, no jestem... Tak, jestem ogólnie dumny z tego, że mogłem zawalczyć w Pile, ale z tego też, że stworzyłem kawał historii generalnie, stworzyłem ten klub. Moją pierwszą walka zawodowa była 16 lat temu, w 2007 roku, też w Pile. Także naprawdę to jest kawał historii już teraz i z tego jestem jak najbardziej dumny i to jest dla mnie też duża motywacja.
Pierwszy pojedynek oczywiście z bardzo mocnym rywalem. Wiemy, że Tomasz Narkun gości w Ankosie. Czy może ty miałeś okazję z nim się spotkać, porozmawiać? Jakie są, powiedzmy, odczucia? Czy też może rozmawiałeś z kimś, kto miał okazję skonfrontować się? No bo ostatni pojedynek z Umarem Sino, powiedzmy sobie, nie poszedł po myśli twojego przeciwnika. Wyciągnąłeś jakieś wnioski?
Wiesz co, no nie, no z Tomkiem też nie mamy kontaktów na tyle, wiesz, gdzieś tam koleżeńskich, dobrych, wiesz, nie jesteśmy przyjaciółmi, żeśmy rozmawiali tym bardziej o rywalach, także jak najbardziej nie, z Tomkiem się na macie mijamy, gdzieś nawet mieliśmy okazję jakąś jedną rundę przesparować, ale no to jest tyle, to łączy nas tylko i wyłącznie gdzieś tam ta sportowa część. Z nikim innym nie rozmawiałem, analizowałem walki oczywiście, bo sam to robię, robią to też moi trenerzy, także no tylko i wyłącznie na podstawie tego układałem sobie taktykę do tej walki. Będę starał się ją zrealizować, no to jest.
Twój rywal powiedział, że bardziej przespał i <laughs> znaczy powiedział tak, że to sędzia wybił go z rytmu, przez co popełnił tak kardynalny błąd, no i doprowadziło to do tak szybkiego skończenia. Uważa, że ten pojedynek zupełnie by inaczej wyglądał. Czy ty myślisz, że to faktycznie mogło tak to wyglądać, że to był błąd po jego stronie? Jak wiemy, za takie błędy w MMA się płaci i można widzieć, że bardzo srogo. Czy raczej uważasz, że po prostu no, wpadł w pułapkę i szuka wymówki?
No ciężko to stwierdzić, no teraz możemy sobie gdybać, oczywiście, że tak, ale no oddał tą szyję, co prawda była kontrowersja, bo tą walkę też oglądałem i do końca może nie wiedział, że ta walka była znowu wszczęta, tak, wznowiona dalej.
No, Wznowiona.
Także no możliwe, że tak było, ale wiesz, no czy to by dało mu dodatkowe 30 sekund, czy by przetrwał do końca rundy i w drugiej by pokazał to, co z Tomkiem Narkunem, no to możemy gdybać tylko. No, pokazało to na pewno, oddał plecy i tak samo jak Tomkowi oddawał pozycję w pierwszej rundzie. Także to pokazuje trochę jego poziom walki grapplingowej generalnie. No, to nie jest tajemnica, że jest na pewno niebezpieczniejszy w walce na pięści.
No dobrze, no to w takim razie tak kończąc płynnie to, co Mariusz zapoczątkował, ja muszę dokończyć. Klub roku. No, jeżeli Ankos w sobotę dowiezie dwa zwycięstwa, no to będziemy mogli mówić, że jest takim głównym kandydatem do tego, aby zwyciężyć. Trener Andrzej Kościelski na pewno zaciera ręce. Czy ty jesteś w stanie powiedzieć, że po tych dwóch zwycięstwach Ankos powinien być klubem roku, wiedząc jakich rywali pokonywali także zawodnicy z Oktopusa?
<laughs> Tak, wcześniej tej presji kompletnie nie czułem, tak wiesz, <laughs> po tym pytaniu delikatnie jest, ale no myślę, że Ankos na pewno jest ogromnym faworytem. Tym bardziej po tym, co zrobił Slim w ostatniej walce i w Bellatorze wejdzie pewnie do pierwszej dziesiątki. Także no liczę na to, no, chcę to zrobić, oczywiście dam z siebie wszystko w sobotę i liczę na to, że oboje z Kuberem wygramy swoje walki i Andrzej zdobędzie ten tytuł po raz trzeci już, jeżeli dobrze pamiętam, tak?
No, po raz trzeci, Mariusz? Ankos klubem roku był? Dwóch, trzykrotnie?
Dwa razy czy trzy?
Mhm. A, no to na pewno to jest odpowiedź. <laughs> Powiedzmy sobie, że trzy razy. Marcin, ja tobie życzę oczywiście wszystkiego dobrego, zdrowia, no i widzimy się w piątek na ważeniu. Dziękuję.
Tak jest, dzięki bardzo.
Dzięki.